Siema mordo, ogólnie widzowie wróciliśmy właśnie sobie z wakacji T-Składu.
O!
Chłopaki bardzo się ucieszą. Chłopaki, siema!
Dzień dobry!
Jesteśmy! Ej, co jest? Czemu nikt nie odpowiada w ogóle? Halo? Może ktoś jest na basenie?
Na pewno wszyscy są stary na basenie jeszcze, jak na wakacje. Ja. Czemu nikogo tutaj nie ma?
Co jest?
Dobra, wiem, że w kuchni śniadanie jedzą, czy co?
Dobra, no. Halo? Zipek? Wiktor? Po pierwsze jest tutaj dziwnie czysto, co nie? Tak jakby coś się stało, jakby wszyscy się zdyscyplinowali nagle i zaczęli sprzątać w tej chacie.
Może... <laughs> Niemożliwe.
No, też mnie to stary trochę przeraża.
Dobra, zobaczmy na ogrodzie może.
Halo?
Zipek! Wyjdź ze swojego miejsca, co zawsze siedzisz w nim.
Chłopaki, chłopaki!
Nie ma go?
Pobiję nowy rekord, dawaj.
Dobra, uwaga. Trzy, dwa, jeden, go! Stop! Nowy rekord.
Uuu, uuu, uh! To było ciężkie, widzowie, dobra. Halo, gdzie ktoś jest? Ej, może w moim pokoju jakąś niespodziankę szybko.
A, na pewno, bo ty miałeś urodziny, stary, w grudniu.
Ale to już robiliście mi imprezę kilka miesięcy temu. Co tu się dzieje? Ej, zobacz!
O!
Liścik! Ej!
Jakaś gra, stary!
Jakaś niespodzianka, no! Co? Chwila. To z jakiegoś urzędu chyba. Drogi panie Erneście, chcemy pana serdecznie zaprosić e, do pewnego eksperymentu społecznego. Mianowicie rzucamy panu wyzwanie, aby przetrwał pan w naszej szkole przez dwadzieścia cztery godziny. Jeśli uda się panu to zrobić, dostanie pan bon na wakacje w dowolne miejsce. Serdecznie zapraszamy, e, dyrekcja szkoły. Ej, skoro to jest challenge, no to jest nagroda bon na wakacje, może nawet coś więcej mi jeszcze dadzą, nie? Jeżeli to będzie skomplikowane. Nie ma tutaj chłopaków, więc pewnie też wzięli udział w tym eksperymencie i są w tej szkole. Więc widzowie, przenosimy się tam. Dobra, czyli to tutaj, najsurowsza szkoła świata. Pytanie brzmi, czy serio będzie tutaj aż tak surowo i aż tak ciężko, że ludzie nie przychodzą challenge'u, żeby spędzić tu dwadzieścia cztery godziny, czyli w sumie jeden dzień. Na początku muszę znaleźć dyrektora, więc halo, jest tu kto? Czemu tutaj są takie pustki? Halo? Ej, to jest chyba gabinet dyrektora. Dobra, jeżeli to jest tak surowa szkoła, to to może być trochę ciężkie, ale okej, przyjmujemy to zadanie i zobaczycie, że w każdej szkole da się zdać. O, powiedział, że zaprasza. Dzień dobry. Dzień dobry.
Dobry, zapraszam.
Ja w sprawie tego challenge'u w najsurowszej szkole świata, to jest tutaj?
Tak, jest u nas takie ogłoszenie.
E, no dobra, no to w takim razie na czym to polega?
Nasze wyzwanie trwa dwadzieścia cztery godziny.
Mhm.
Musisz mieć dobre oceny, dobre zachowanie. Czy przyjmujesz wyzwanie?
E, no jeżeli tylko tyle, no to tak, przyjmuję, jasne.
Dobra, okej, nie ma problemu.
Okej, zaczynamy.
Przyjmuję ciebie do szkoły, ale...
Dzięki.
Dlaczego masz taki plecak? To muszę ci go, jego, jego zabrać.
Co? Jak to? Czyli wyzwanie się zaczęło?
No niestety przyjąłeś wyzwanie. I teraz musisz taki plecak nosić.
O. No nie, jakiś szary zamiast składu.
Znów z tym pasztetem!
Dobrze, przy...
Albo nosisz, albo niestety opuścisz szkołę.
Co, rozumiem, że mam iść teraz na lekcję?
Tak już jest dawno po dzwonku, powinieneś już być na lekcji.
Dobra, dobra, no idę, idę, do widzenia. To tutaj? O, siema! Dzień dobry. Czemu dzień dobry? A, bo jestem dla was taki ważny, no! Piąteczka, Wiktor! <laughs> Haha, zawsze tak się witamy. Siema!
Ej, nie wiem, czy mi się zdaje, że oni są jeszcze dziwniejsi niż na co dzień. Nawet nauczycielka nic nie mówi. Dzień dobry pani, jestem nowym uczniem.
Co mnie to obchodzi? Jesteś piętnaście minut spóźniony! Do ławki, już!
czternaście minut. Dobra. Dobra, ta szkoła serio jest surowa, a ci? Nie wiem, czy oni są przekupieni? Może to są zasady ich challenge'u, że muszą być tak dziwni.
Wracamy do matematyki! Liczba
trzy kropka jeden cztery jeden pięć dziewięć.
sto dwadzieścia trzy miliony czterysta pięćdziesiąt sześć tysięcy siedemset osiemdziesiąt dziewięć razy pięć.
sześćset siedemnaście milionów dwieście osiemdziesiąt trzy tysiące dziewięćset czterdzieści pięć.
Co? O co chodzi? Ty, Zipek! Zipek, jak ty to zrobiłeś? Przecież ty nawet nie umiesz liczyć do stu, a teraz nagle miliony jakieś? Nie chcesz ze mną gadać, to nie. Wiktor! Skąd znasz liczbę pi? Ostatnio nie byłeś w stanie zapamiętać, z jakich liter się składa twoje imię.
Proszę pani, nowy uczeń mnie zagaduje.
Niesubordynacja jest surowo karana. Wracając do matematyki. Tutaj mamy...
Matematyka? Ja tu mam ważny telefon. Halo? Czego trzeba? Mm, oczywiście, moje usługi są dostępne całą dobę.
Co to za rozmowy?
E, ale to bardzo ważny telefon.
Nieważniejsze niż matematyka. Pierwiastek z liczby.
Dobra, na szczęście mam drugi. Halo? Tak, panie prezydencie, już jestem. No, jak mówiłem, dwadzieścia cztery godziny na dobę są usługi dostępne. W pana piwnicy jest bober? No jasne, że będę.
Nic nie jest ważniejsze od matematyki!
O nie!
Żebyś zapamiętał raz na zawsze.
Telefon. No nic, no i teraz prezydent będzie miał bobera. Bober! Co? Tylko dziesięć pytań? I wszystkie bardzo łatwe. Chyba zdam. Dobra, pierwsze zadanie zrobione i na sto procent dobrze. Idzie mi naprawdę nieźle.
Koniec czasu!
Jak koniec czasu, no? Jak oni... Czy wy zrobiliście już wszystko? Co jest? Wszystko mają pozaznaczane. No nie mogę!
Ernest, zdobyłeś tylko jeden punkt i wiesz dobrze, co to oznacza.
Eee, trójeczka?
W naszej klasie to jest niedopuszczalne. Masz jedynkę.
Co wy naśladujecie mewy? Co się dzieje? Jaka jest teraz lekcja?
W F.
W F? O nie! Skoro tu było tak przechlapane, to co będzie na W F-ie? Ej, dobra, jest W F!
Nowy na początek.
Jaki nowy? Powinniście się teraz uśmiechać, bawić, jest W F, najlepsza lekcja!
Ciszej, ciszej.
No witam, klasa. Pięknie, elegancko, w rządku. A ty co, nowy?
No, pierwszy dzień.
No to równaj tutaj raz! dziesięć pompek na dzień dobry.
Wiedziałem, że tak będzie. Każdy nowy taki jest.
Dobra, klasa, dzisiaj gramy w dwa ognie. Podział drużyny będzie sprawiedliwy. Wszyscy na niego.
Jak wszyscy na mnie. Dobra, ale ja dostaję...
Musisz przetrwać chrzest bojowy, młody. To nie jest szkoła dla lamusów.
Poradzę sobie. Ale ja sam... Przecież oni nie mają szans, to o nich chodzi. Tylko tyle osób kontra ja?
Musisz się wykazać. To jest surowa szkoła. A jak nie, to nie dziesięć, tylko sto pompek!
O, dobra, już robię.
Dobra, gramy. Trzy, dwa, jeden.
Co? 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 Dawaj, dawaj! A! O nie, to przecież jest nie fair! Co to jest? Jakaś najsurowsza szkoła świata? Ej, ta szkoła jest mega dziwna. Ogólnie może uda się znaleźć jakiegoś normalnego nauczyciela, z kimś, z kim pogadam jakoś i kto mnie wesprze tutaj. O, i znalazłem to, czego szukałem. Zobaczcie, pokój nauczycielski. I to otwarty. To jest dziwne, zawsze pokój nauczycielski jest zamknięty. Powinienem tu wchodzić? Ej, dobra, chyba nikogo nie ma. Jest tu kto? Halo? Ej, zobaczcie, no. Nikogo tutaj nie ma. Ale jest lodówka, ej! Co jest? Czemu nauczyciele mają tyle rzeczy? Chiperki na przykład? Mmm, no ci nauczyciele mają gust tutaj, może nie są tacy źli. A. Mogę się założyć, że oni tutaj jedzą sobie chipsy, a tam na dole w stołówce wszyscy dostają do jedzenia tylko jakieś klopsy. Albo nie wiem, coś jeszcze gorszego. Dobra, bierzemy coś i się zawijamy. O. Jakiś trzybit, Snickers, jeszcze coś do picia e, i lecimy, bo teraz jest przerwa obiadowa, może się uda z kimś pogadać. Nie no, stołówka wygląda całkiem git. Wszyscy już siedzą, jedzą, ale czemu tak śmierdzi? Czy oni jedzą zgniłe jedzenie w tej szkole? O co chodzi? Siema. Okej, no w sumie już się przyzwyczaiłem, że ludzie są tutaj tacy, a nie inni. Nie wiem, co się z nimi wszystkimi stało. Ah, dobra. Skąd mogę wziąć jedzenie? Okej, w sensie, w sumie i tak, i tak wasze jedzenie wygląda... O nie! Ej, no na tym jest pleśń, nie jedzcie tego! Zipek, przestań to jeść! To jest zgniłe! Spleśnia... Dobra, co ja się będę w sumie produkował? Tak się składa, że na szczęście wziąłem trochę rzeczy ze sobą. To jakiś byk na pewno pije. Może chcecie batona? Halo? Dominika, chcesz?
Straciłam apetyt.
Co tu się dzieje, widzowie? Czy oni są połączeni? Nie mam pojęcia, ale przynajmniej mam to.
Skąd ty masz takie jedzenie? Ja wiem, że ukradłeś komuś to jedzenie.
Ukradłem? No, w sensie było w takiej lodówce, ja je sobie wziąłem. No ale co mam jeść, zgniłe jedzenie?
Wstawaj i chodź do gabinetu.
Co? Do gabinetu? Teraz to już mam serio przypał.
Zapraszam do gabinetu.
O nie, do gabinetu ja wszystko wyjaśnię! O nie, o nie, pan trener.
Co zrobiłeś z moim napojem?
No,
Z napojem.
nagrało ciebie.
No, obrzydliwe żarcie było na stołówce.
Ja mam tutaj nagrane, jak wziąłeś właśnie na, napój na, nauczycielowi.
Więc... No, tak, no tak jak jest na monitoringu.
Jak się teraz wytłumaczyć, jak się teraz wytłumaczyć z tego?
Było bardzo obrzydliwe jedzenie na stołówce, nie dało się tego jeść, a szkoła powinna zapewnić uczniom możliwości dobrego rozwoju. A to picie je daje.
Ale to jest rozbój na pracowniku oświaty.
Mogłeś się spytać.
No, przepraszam bardzo, nie wiedziałem, że to czyjeś picie, ja myślałem, że to jest po prostu lodówka dla uczniów.
czterdzieści dziewięć pompek.
czterdzieści dziewięć? Nie, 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 dobra, bez gwizdania, już, już, już.
Masz ostatnią szansę, bo inaczej wylatujesz ze szkoły.
Dobra, no przecież nie jestem złodziejem, przypadkowo to ukradłem. Mogę już iść?
Możesz, jesteś wolny.
A to dzisiejsza młodzież.
Szkoda gadać.
No sorki za spóźnienie, ale byłem u dyrektora. No i... No zresztą co będę opowiadał. O! Robimy jakieś eksperymenty, czy jak?
O, Ernest, dobrze, że jesteś. Zrobisz nam eksperyment.
Jaki?
Wymarzony, dowolny, wszyscy zrobicie.
A. Ja znam tylko jeden. Dobra, mogę okularki? Dzięki. Dobra, akurat mam kole i mentosy. Zaraz zobaczymy, jak działa połączenie tych dwóch substancji. Dobra, to najpierw otwórzmy sobie kolę. Proszę pani, niech pani patrzy! Robię eksperyment! O! Coś się stało? Dostaję piąteczkę?
Miarka się przebrała.
Przepraszam bardzo.
O nie!
Miarka nie może się przebrać.
Excuse me?
Bo nie wnosi
A właśnie, że w mojej szkole może. Dostajesz kolejną jedynkę!
Dwójeczka i może pani robić kole.
Dość!
Nie no, kolejna jedynka, przecież ten czy...
Dość! Wypadł z tej szkoły i to już!
Dobra, jak ta szkoła jest taka surowa, to ja też będę surowy. A! Co wy ludzie? Obudźcie się! Obudźcie się, nie możecie być pionkami tego systemu szkolnictwa! Ja się stąd wypisuję. Nara! Ja też. Ja też.
Też nie chcę tej szkoły.
Nara. Elo.
Wstawaj, stary.